Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, jest naprawdę trochę przypałowa sytuacja, ponieważ ostatnio zorganizowałem konkurs na najlepszy rap tutaj w Milionowicach i no niestety przegrałem w nim. Liczyłem na to bardziej, że w sumie na nim coś zyskam, ale tak jednak nie było i przez to straciłem czterdzieści bloków złota, odzyskałem dziesięć, bo Elvis uznał, że dobra, dobra, była jakaś bitwa, no gościu, no to teraz y, oddam ci te dziesięć bloków, tak będzie po prostu fair. No i te blo- dziesięć bloków mi Elvis oddał, ale, ale, no jednak straciłem trzydzieści, a teraz buduję tutaj, no rozwijam w sumie bardziej bank, bo y, jeszcze wyposażenie jakieś, wszystko bardziej trzeba będzie rozbudować. Tutaj do tego jeszcze jest y, wieżowiec, który no będę musiał jeszcze wykończyć, tu wszystkie te rusztowania stoją, bo chciałem w sumie szkła już kłaść, a e, w sensie no szyby, y, no ale jednak trochę to nie wypaliło i no jeszcze mu po prostu przyda się tego więcej golda, żeby wszystko sobie móc tutaj na luzaku pokupować, czy pozdobywać w sumie bardziej. Więc tak, słuchajcie, wpadłem na pomysł, jak to złoto mogę odzyskać. Mianowicie yy, wpadłem na pomysł, że jeżeli mam jeszcze dziesięć tego golda, tam jeszcze kilka, może sobie nawet to było i drugie dziesięć, może coś takiego, nie pamiętam już dokładnie, bloków złota yy, miałem w skrzyni i ogółem łącznie miałem powyżej chyba piętnastu, coś takiego, już to nieważne. I za to udałem się do sklepu Abry. Yy, zrobiłem mieczyk, yy, który jest naprawdę mega, mega kozacki. On ma fire aspect, czyli podpalanie, knockback, czyli po prostu odrzut, jak uderzę jakiegoś gościa, patrzcie, nawet tą kałamarnicę mogę tutaj żyć, pyk, ona leci tam normalnie na sporą odległość, więc to jest też dobre. Do tego ma mending, czyli jeżeli tylko się jakiegoś expika zdobędzie, no to oczywiście tutaj się będzie oddawać, nie, odnawiać. Nie wiem, nawet mogę wam pokazać. No pa, tu jest jakaś kałamarnica, cyk, cyk, dwa hity i mieczyk jest od nowa calutki, niezniszczony. No więc gościu, to jest też dobra rzecz. Yy, Okej, no i wpadłem na pomysł, że mogę w sumie go sprzedać Elvisowi, bo z tego co się orientuję, Elvis nie miał jakiegoś specjalnie dobrego mieczyka. Mi taki jest jak na razie jakoś super niepotrzebny, ale, ale może uda mi się go wcisnąć, że stworzenie takiego mieczyka tyle by kosztowało i w końcu bym go jakoś za sporą cenę sprzedał. Najbardziej liczę na to, że uda mi się to od, po prostu sprzedać za trzydzieści bloków, czyli odzyskałbym całe moje pieniążki, a jeżeli jeszcze więcej, no to w ogóle bailando, gościu, więc tak, my lecimy teraz do Elvisa, yy, spróbujmy go jakoś znaleźć. Mam nadzieję, że on będzie przy... W sumie <laughs> chciałem powiedzieć przy swoim wieżowcu, no ale jak widzicie, wieżowca niestety nie ma, więc tak, ja już go tam widzę w, w jakiejś klatce, nie wiem w sumie jak to określić, ale jeszcze tak zanim ja do niego podbiję, to przypomnę wam o tym, żebyście koniecznie zasubskrybowali ten kanał, byłoby mi naprawdę mega miło, gdybyście to zrobili, najlepiej jeszcze do tego z dzwoneczkiem, gościu, więc tak, koniecznie subskrybuj ten kanał, bo no każdy kto subskrybuje, ten jest ziomal, no i nie ma co tutaj się oszukiwać. No i tak, gościu, Ja teraz podbijam do Elvisa, zobaczymy, czy w ogóle uda mi się takie coś opchnąć. Okej, dobra. Kurde, jak w ogóle do niego zacząć gadać? On tutaj sobie do szpitala wbiega, no. Okej, nie wiem do końca po co, ale coś na pewno tutaj załatwia. Okej, dobra. Ej, Elvis, Elvis!
Teraz rączki myjemy. Eee, ja tu nic nie robiłem, do widzenia.
Ej, ej, Elvis, spoko, chill, chill.
Nie, eee.
Ej, nic się nie dzieje, stary, stary.
Okej, dobra, spoko. Co ciebie słychać, byku?
Ej, ej.
Jak ci mija dzionek, co?
E, no, ty masz ogółem tak, jaki masz mieczyk? Weź go pokaż, co nie?
No, a po co ci mój mieczyk, co? Po co ci jest mój miecz, co?
Ej, ale tak na, na chwilę, na chwilę, weź pokaż, no.
Chcesz mnie pobić, tak? Chcesz? Chcesz?
No, ej, ale stary, naprawdę, ej, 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 bez takich, bez takich. Po prostu pokaż ten mieczyk.
Dobra, okej, to jest dziwne, ale spoko, no łap mój mieczyk.
Mogę zobaczyć?
No spoko, no panie, no jest, no to.
Okej. O kurde, ty masz tylko sharpness pięć?
No, na nic więcej akurat nie miałem expa, no przykro mi, no, co ja poradzę.
Gościu! <laughs> O kurde, naprawdę nie masz nic więcej?
To tam, no. No nic, a co?
Ty i tylko masz sharpness pięć na mieczyku.
Znaczy, no mi to wystarcza, tam nie jest jakiś tam mega dobry być potrzebny.
Typi, no, no ale pomyśl sobie, jak, no, a nie chciałbyś mieć może lepszego miecza?
Miasto jest dobrze oświetlone, no tam jakoś nie potrzebuję, chyba że może jakiś nas być, co?
No właśnie chodzi o to, że mam i to serio bardzo dobry mieczyk.
Ej, to daj go, byłoby serio spoko. Masz mój, ja ci dam teraz ten.
Poczekaj, poczekaj. No oczywiście nie za darmo, ale no yy, wiesz.
Aha. Nie, no, no nie wiem, byku, no nie mam teraz kasy zbytnio.
Ale no, na pewno masz, przecież wygrałeś kasę, no to...
No to jest tylko trzydzieści bloków, tam wiesz, no, znaczy to jest aż trzydzieści bloków, które, na, które powiem ci tak, odłożę je i będę oszczędzał, aby w końcu spełnić moje największe marzenie.
Ale jakie jest twoje największe marzenie?
Kupić sobie świstaka!
Aha, za trzydzieści bloków?
No, brakuje mi jeszcze trzydzieści i będę miał swojego świstaka.
Okej, dobra, dobra, już w to nie wnikam, ale stary, no naprawdę, do tego czasu chyba ci się jakiś mieczyk sprze...
A uderz mnie!
No, bum!
Wow, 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 nie, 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 panie.
<laughs> I co?
Wiesz co?
I co?
Już prędzej bym go odkupił dla swojego bezpieczeństwa, ale mówię stary, obecnie nie mam zbytnio siana. No.
E, ale masz siano i tego nie oszukuj tutaj, stary.
No ja oszczędzam, no panie, oszczędzam.
Okej, okej, ale no, no, chce, chcesz zobaczyć ten mieczyk? No, no, poczekaj, no dobra, założę zbrojkę, zobacz, zobacz, możesz nawet jeden raz mnie uderzyć.
No, pokaż go. Obiecuję, że się nie zabiję. A po co ci teraz zbrojka?
No, i widzisz?
BUM!
I, i to, to aż mi zabrało sporo serduszek, więc gościu.
No, konkrecik jest. Konkrecik jest, chłopie, no powiem ci, że no... To dziękuję że za taki fajny prezencik, dziękuję.
Ale poczekaj, ej, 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 ale kto powiedział, że to jest prezent?
Co? A nie jest prezent?
No, no nie no, jeżeli to tak sobie weźmiesz, no to ja po prostu na policję pójdę.
Dobra. Zobacz. To jest dla ciebie, bierz.
Co nie? No, <laughs> ty, ty jesteś poważny człowieku, ja tego...
Bierz, to jest teraz wszystko twoje, byczku.
Ale to jest mi niepotrzebne.
Zrób z tym co chcesz. Potrzebujesz dirta.
Czyli chcesz, żebym szedł na policję? Ja stary, nawet ci nie przedstawiłem ja, ja żadnej oferty, a ty już.
No dobra, jaka jest twoja oferta?
No to pierw oddaj mieczyk, dopiero wtedy możemy, bo tak...
Dobra, proszę bardzo. Ale teraz, byku, gadaj, jaka jest twoja oferta?
Ej, ale przecież to nie jest mój mieczyk.
Nie, jak to nie? No jest twój, no zobacz, nawet jest, jest podpisany.
No to... Ej, mam iść teraz na komisariat, czy nie?
Dobra, łap go, stary, ja serio nie mam teraz czasu na takie, wiesz, zakupy, no mówię ci.
No. No. No to bo, co sądzisz o tym, żeby go kupić za dwadzieścia bloków?
Mm, no nie wiem, wiesz co, ja mam taki fajny pomysł. Pójdę zaraz jeszcze do swoich skrzynek i sprawdzę rezerwy, a ty czekaj na mnie w swojej willi.
No, no.
Co myślisz?
Ej, dobra, dobra, to jest dobry deal, możemy tak zrobić.
Spoko, okej, to czekaj tam, ja zaraz wpadnę do ciebie, Byniu.
Okej, dobra. O kurde, ej, słuchajcie, dobra, ja się teraz wyciszam, żeby Elvis po prostu mnie nie słyszał jak coś. No i gościu jest naprawdę przypał, nie wiem, czy on będzie chciał to kupić. On był nie do końca taki chętny do tego, liczyłem, że on będzie bardziej taki chętny, że o kurde, jest mega dobry mieczyk, a tutaj on bardziej chyba podchodził do tego tak, że no w sumie spoko taki mieczyk mieć, ale no nie chcę go koń- do końca mieć, więc w sumie nie wiem, czy uda mi się to sprzedać. Muszę się naprawdę postarać, żeby mi to wyszło, bo jeżeli by to się nie udało, no to byłaby jakaś totalna już masakra. Przecież ja te bloki koniecznie muszę zdobyć. Powiedziałem mu dwadzieścia bloków, żeby on był skłonny do tej oferty, jakoś żeby po prostu... On powiedział może okej, okej, ale e, zaraz mu coś wywalę, żeby było jeszcze więcej bloków. W sumie, o, okej, dobra, on tu jest, on tu jest. Już u, udam, że ja coś tutaj niby robię, żeby nie było. Więc tak, dobra, o, usiądźmy sobie przed telewizorem, niby coś oglądamy. On tu się jakoś kręci, tylko co on kombinuje, no... Nie, no nie gadaj, jak on to okno wybije, to...
Siema, byku, jestem, jestem, byku, mam hajsiwo, panie, jestem chętny do zakupu.
Stary, ty nie... O kurde, ej.
Znaczy, no powiem ci tak, no nie wiem, czy jestem aż taki mega chętny, no ale trudno, tam, do, do, dogadamy się jakoś, nie?
Dobra, dobra, to... No, no, no po co te szyby niszczysz, stary, no?
To, a jakie szyby?
No przecież to nie są tanie szyby, gościu.
To jest szyba? A ja myślałem, że to jest jakaś pleksa, naprawdę, lol.
Nie, no ty, ty sobie teraz jaja robisz, prawda?
Dobra, muzykę wyłączmy lepiej, po co ma grać? Dobra, więc siadaj panie, bo robimy biznesy.
No. Dobrze, no to może ja se usiądę. O tutaj ty sobie siedź.
Nie, ja tu chcę siedzieć, ty usiądź sobie tam.
No okej, dobra, niech ci będzie. No i słuchaj, y, jaka jest twoja oferta?
Dobra. Znaczy powiem ci tak na samym początku, że to nie jest dla mnie taki, wiesz, jakiś tam mega dobry meczek, bo widziałem lepsze, ale no, niech ci będzie, no.
Jak to widziałeś lepsze? A kto ma niby lepszy mieczyk teraz?
Znaczy ja miałem lepszy mieczyk, w, to, czekaj, to było w listopadzie, o, to było <laughs> prawie rok temu, tak.
W listopadzie miałeś lepszy mieczyk, brawo, brawo, w listopadzie.
Tak.
A wiesz, a wiesz co ja miałem w listopadzie?
Świetne były czasy, nie? Tak.
<laughs> Nie pamiętam, czy już miałem domek na górce, czy ten tam tutaj, więc to trochę czasu temu było, bo już pewnie nikt nawet nie pamięta, że taki domek miałem, więc...
Oj, tam paręnaście miesięcy, więc powiem ci, byku, że wziąłem cały hajs, po prostu go, go dam na stół i tyle, co?
E, poczekaj, ale pierw złóż jakąś ofertę, bo...
To jest moja oferta.
Nie, nie, to możesz ze sobą akurat wziąć.
To, byku, jest moja oferta. To jest moja cała oferta, proszę bardzo. To jest dla ciebie, zgarnij teraz sobie to, Byniu.
Mm, stary, ja naprawdę takich rzeczy nie będę kupował.
Proszę. Dobra, to chociaż teraz łap tego golda, byczku, łap go. Zobacz teraz ten blok, jaki jest jakościowy.
Okej. Stary, okej, jest jeden blok, tylko mi nie potrzeba jednego bloku, bo za jeden blok to ja ci mogę sprzedać, o, e, chcesz to łap, proszę.
I w ogóle, a, a stary, zobacz jak, jak, jak ten blok się nazywa, stary, widzisz to? Widzisz to? Zobacz.
Okej, blokow... Nie, nie.
No nie, no weź zgarnij tego dirta, stary, bo nie chcę, dobra.
Ja nie mam zamiaru tego dirta zgarniać, poczekaj, no.
Dobra, to sobie ustalmy, że ten twój meczyk kupię, ale pod warunkiem, że dirta też, te, te, też weźmiesz, co? Bo tego meczyka się tam go nie chcę, więc teraz bierz dirta, a się dogadamy.
Okej.
Siadaj, bierz dirta i się dogadujemy. Dziękuję bardzo.
No to mi, nawet mi się w E Q nie mieści.
No, twój problem, więc teraz cyk. Okej, to powiedzmy teraz, no, jeśli chodzi o tego mieczyka, co byś, stary, za niego chciał? Ile, ile owiec?
Co ja bym...
Ja żadnej owcy nie chcę za tego mieczyk.
Nie chcesz?
Nie, stary, wiesz co, tego dirta jest zdecydowanie za dużo.
No dobra, to ile hajsiwa?
No bez przesady, żeby takie coś robić.
A to już twój problem, nie mój.
E, dobra, wywalam go tutaj, niech se leży. Proszę.
Dobra, proszę bardzo.
Jest... E, no i powiedz mi, no i nawet...
dwadzieścia, tak? Mam, mam, mam to nawet odliczone.
No, wiesz co, myślałem dwadzieścia, myślałem dwadzieścia, no ale jednak wszystko sobie policzyłem, jakie koszty były y, takiego mie- mieczyka zdobycia, więc...
Odliczone mam. Zaczęło się! Zaczęło się! Wersja handlowiec! I teraz chcę, chcę utargować jak największy zysk.
Mhm.
Panie! Było powiedziane dwadzieścia, to ja ci daję dwadzieścia i koniec.
Nie, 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 stary, ja, ja na początku myślałem, że dwadzieścia, ale nie zliczyłem, ile dokładnie na to w ogóle pracy było, ty o tym nie pomyślałeś, co nie?
Nie kupuję, elo, nie kupuję.
Aha, aha.
Do widzenia.
Nie, no nie wierzę, nie wierzę. On, on, on serio chyba nie jest chętny do takiej oferty, żeby kupować to za więcej niż te dwadzieścia.
Dzień dobry! Jestem klientem.
E, o co chodzi? Aha.
Dobra, Agentix, bądźmy łagodni.
E,
dwadzieścia pięć i umowa stoi i ja stąd spadam, okej? Co myślisz?
nie, no stary, ja myślałem w ogóle o czterdziestu te, trochę bardziej, bo... No, ale nie żartuję, nie żartuję, bo naprawdę.
Żeś palnął! Żeś palnął, agent, naprawdę. Ja i moje oszczędności, jak chyba wiesz z mojego konta bankowego, nie są wcale takie mocne.
Mhm.
No więc, no...
Mhm.
E, łap to, dam ci jeszcze to i ja lecę, co myślisz?
No, no, no. E, okej. Okej. Taka oferta jest już bardzo interesująca, mnie to już zadowala. Myślę, że...
I jeszcze to, w gratisie.
A, a tego już nie musisz, naprawdę, naprawdę.
A, tam niech będzie, przyjmij, jako skromny podarunek od Elvisa.
Nie no, stary, nie, nie. Tego dirta to ja chyba bym nie chciał jednak, co nie?
Ale no weź go, no stary, od prezentu.
No dobra, dobra, niech ci będzie, więc w tym momencie mogę ci ten mieczyk...
Czekaj, mój dirt.
A, co jest? A, aha. Ale ty teraz go bierzesz, a wcześniej go nie chciałeś przecież, o co chodzi?
<laughs> To był prank, jesteś prankowany.
Aha, świetny, świetny prank.
Dobra, dogadaliśmy się czy nie?
Dogadaliśmy się, umowa stoi, masz swój mieczyk teraz i możesz się cieszyć, że teraz masz najpewniej najlepszy mieczyk na Milionowicach.
O! Juhu! O panie, dziękuję bardzo, co ja zaraz lecę bić borsuki, elo.
Okej, dobra. Okej. What? What, gościu? Ej, udało nam się odzyskać ten mieczyk. Nie wiem, czy Elvis już po prostu... Po prostu nie chciało mu się bardziej handlować czy coś, ale udało się go odsprzedać za trzydzieści dwa bloki, więc w sumie nawet po tym konkursie, mimo że byłem stratny na te w sumie czterdzieści, to... No i teraz już mi to dużo mi aż tak bardzo nie boli, więc serio, ja jestem zadowolony i serio, on musiał tego dirta po całej tutaj drodze, dobra, chociaż nie po całej drodze porozrzucać, ale dobra, wow, udało się, więc ja jestem naprawdę już z tego zadowolony, nie byłem przekonany, czy to się tak na stówę uda, czy może się jednak nie uda, więc serio, ja w tym momencie mogę już ten odcinek kończyć. Udało się tutaj handlować ten mieczyk y, za naprawdę bardzo dobrą sumę. Y, więc tak, w tym momencie odcineczek kończymy. Oczywiście pamiętajcie koniecznie o tym, żeby subskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Byłoby mi naprawdę mega miło, gdybyście zasubskrybowali. No i pamiętajcie o tym, że mam swojego Instagrama, do którego link oczywiście jest w opisie tego filmiku, więc jeżeli ktoś tam jeszcze nie wpadał, to serdecznie po prostu zapraszam, bo tam ciągle jakieś zdjęcie wlatuje, ciągle jakieś stories, na pewno coś się tam dzieje, a w szczególności, że ja wpadam na wasze profile bardzo często i tam patrzę, co wy w sobie wrzucacie, czasami polajkuję, skomentuję, więc to jest też, też chyba dobry deal, więc tak, to byłoby już na tyle, ja byłem Agentix, cześć!